Ja ogólnie nagrywałem wam, jak zaczęliśmy budować muldę, tam chopkę, ale za niedługo znowu przyjedziemy na backyardzika i będziemy to wszystko ładnie dokańczać, wykańczać itp. Więc kolejny dzionek, jak nawet wstępu nie było. Jesteście na tym kanale i najprawdopodobniej jak już to widzicie, może jest 1000 subskrypcji, może nie ma, ale od razu z góry dziękuję, jeżeli już jest oczywiście. No i zobaczcie, co zostałem. Tak, zniszczone. Ale spokojnie, to chyba nie przez ludzi, a mianowicie ostatnio mocno padało itp. A to nie jest rozdeptane, tylko po prostu załamane. Więc szybko to naprawię i w sumie to na tyle dzisiaj. Jeszcze powieszę znaki i będzie. Ogólnie już skończyłem, naprawiłem tutaj i jest ok. Trzeba jeszcze dużo wyszejpować, bo bez szejpowania to tak naprawdę nic. Ale dobra, się potem uszejpuję, kąt się zrobi i będzie. Dobra, zobaczcie, już zaczynam wieszać nasz znak, teren prywatny. No, myślę, że będzie ok. Będzie ok. Ja ogólnie tak to wygląda. No takie w miarę sztywne, jeszcze to jest do dopracowania. Ale to już zrobimy chyba z Natanem składem, nie? Coś takiego, bo sam to też wcale frajdy nie ma itp. Ale dobra, jeszcze lekko podsypię i zwijam się do domu. No sorry, że tak krótko, ale tak jest, niestety, więc go. Dobra, jest skończone, tam wybicie też poprawione. No i co, widzimy się w następnym dniu. Dobra, jeszcze jednak szybki teścior. O! Dobra, latać się da, jeszcze się naostrzy i będzie ok. Dzisiaj jesteśmy znowu na dropiku, który został trochę rozwalony. Troszeczkę go naprawiliśmy, wyrównaliśmy i myślę, że dzisiaj będę go skakać i w sumie już za chwilę, więc zobaczymy, jak to będzie. I go.
Tremox Beats.
Yo, ogólnie skoczyłem dropika, ogólnie ukradli paletę, ale da się latać i jest spoko, nie? Więc my lecimy sobie pojeździć, tak o. Po prostu musiałem odwiedzić dropa, bo dawno nie byłem i wiecie, jak to jest, trzeba sobie trochę przypomnieć. Go. Dobra, go. Siup. O. Aha. Jezus. O, o, o. Źle poleciałem. Nice. No. I git. I lecę ostatni na dzisiaj. Dosłownie sobie zmieniłem obciążenie na tak 70, nie? I amor działa świetnie, idealnie na takie kąty i się lata po prostu świetnie, nie? No. Hup, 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 hup. O. Normalnie amor na 70 i normalnie gotuje, nie? Jest G.
Miałem amory jak skarpetki. Ha, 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 taki żarcik.
<laughs> Ło. Ło. Ło, cześć. Ło. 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 Case. Wow. Widzowie. Ała.
Git, nie?
No. Dobra, lecę to. Dobra, go.
O, mamy to. O, dobra. Dobra, jak widzicie, dropik dzisiaj jest znowu latany, ale ja mam trening i muszę lecieć, więc no. Wiecie, że od skakania dropa amortyzator się zepsuł, wypadł normalnie. Trzeba go skleić. Dzisiaj chyba będę go sklejać.